No cóż, całkiem sporo osób boi się po prostu pająków, mimo że to dość ciekawe stworzenia, no ale niektóre z nich oczywiście są groźne z racji, że są chociażby jadowite. No a takim ucieleśnieniem tych lęków, arachnofobii, jeśli chodzi o uniwersum Wiedźmina, są arachnomorfy, czyli po prostu ogromne pająki. Pająki, które bez problemu mogą zapolować nawet na człowieka, a dużo większe osobniki, które też występują w naturze, polować mogą nawet na konie czy woły. No oczywiście koń ma większe szanse ucieczki niż wół czy krowa, bo tu chodzi o szybkość, ale chodzi o wielkość zwierzęcia. Także naprawdę groźne stworzenia, które atakują dość szybko, są dość zwinne, także nawet jeśli Wiedźmin z nimi walczy, potrafią wykonać sukcesywny unik. No i też bardzo szybko potrafią strzelać siecią, produkować tą sieć, pajęczynę. A oprócz tego bardzo często te mniejsze osobniki, ale nadal groźne dla człowieka, występują w grupach liczących po kilka osobników. Natomiast z reguły stworzenia te zamieszkują jaskinie czy jakieś mroczne puszcze, miejsca, gdzie teoretycznie ludzie się tak nie zapuszczają, ale w Wiedźminie trzecim, w dodatku Serca z Kamienia, mamy wioskę, gdzie akurat ktoś zrobił psikusa, że te pająki po prostu tam przybyły, zostały zwabione i wtedy widzimy, co się dzieje, jak takie pająki do wioski przyjdą, bo cała wioska była oblepiona w pajęczynach, mamy tam miejsce do odratowania, miejsce do uwolnienia, opuszczone miejsce, jak zwał, tak zwał, gdzie mieszkańcy właśnie zostali przepędzeni przez te pająki i możemy ten stan rzeczy zmienić i oczywiście pająki wybić, mieszkańcy wrócą do wioski, ale widzimy, jak są to groźne stworzenia.